Dzień dobry. Przerwa na reprezentację to jest taki czas, gdzie po prostu ciężko jest o czymś rozmawiać, nie ma za bardzo o czym, ten czas jest nudny i się dłuży, ale powoli się już kończy. Ja akurat znalazłem osobę, z którą rzeczywiście można o czymś pogadać. Tymoteusz Klupś, obecnie piłkarz Unii Swarzędz, były piłkarz Lecha Poznań, czy też Piasta Gliwice, czy Zagłębia Sosnowiec. Witam Cię, Tymek, bardzo serdecznie.
Cześć.
Może zaczniemy właśnie od tego, że Ty jesteś obecnie piłkarzem Unii i właśnie jak to się stało, że obecnie możemy oglądać Ciebie akurat na boiskach trzeciej ligi.
Jak to się stało, tak?
Tak, jak to się stało?
Znaczy, ciężko tak <laughs> powiedzieć ogólnie jak to się stało, bo decyzja była dosyć dogłębnie przemyślana przeze mnie i miało to swoje, że tak powiem, miałem na to swój jakiś plan, pomysł i złożyło się na to dużo czynników i czy życiowy, czy też piłkarski. Przychodząc tutaj, moim celem chciałem i to mówiłem, żeby się odbudować i nie było, że tak powiem, nie była to długa droga, ale szybkie rozmowy i tak naprawdę po rozwiązaniu kontraktu za porozumieniem stron ze Sosnowcem to zaledwie parę dni i doszedłem tutaj do porozumienia z Unią.
Czyli kiedy rozwiązywałeś kontrakt z Zagłębiem, to nie miałeś innych ofert niż Unia? Czy pojawiły się jakieś takie inne, ale byłeś w 100% zdecydowany akurat na Unię, tak?
Miałem. Tak, jak rozwiązywałem ze Sosnowcem kontrakt, jeszcze on obowiązywał mnie pół roku teoretycznie i gdzieś tak w styczniu tego roku, czy już nawet w grudniu tak sobie planowałem to i rozmyślałem na ten czas już po Zagłębiu, czyli lipiec już, jak to będzie ta przygoda moja piłkarska wyglądała i gdzie może będę i na pewno gdzieś tak brałem pod uwagę tą Unię Swarzędz. Przyszła taka możliwość, żeby podpisać wcześniej kontrakt, bo rozwiązałem umowę za porozumieniem stron, tak jak powiedziałem, ze Sosnowcem, no i znalazłem się tutaj w Unii już tak naprawdę w lutym.
Właśnie tak jak też mówiłeś, 16 lutego dokładnie rozwiązywałeś kontrakt z Zagłębiem. Na pewno 16 lutego podpisywałeś kontrakt w Unii, to jestem pewien. Właśnie aż tak bardzo ci się spieszyło do odejścia z Zagłębia? Czułeś, że już szybciej możesz jakby z tego Sosnowca odejść i zacząć już grać gdzieś indziej? Czy to aż tak bardzo ci się spieszyło?
To znaczy, To nie była... Ja byłem jakby uwarunkowany ze strony klubu, tak? Bo będąc w Sosnowcu, tam było dosyć sporo zmian po nowym roku i jak wróciliśmy z wakacji, to pojawił się nowy trener, dyrektor sportowy i po prostu zrobili zmiany. Trafiło na mnie, nie widzieli, że tak powiem, mnie w klubie i po prostu wyszła taka propozycja ze strony klubu, żeby rozwiązać ten kontrakt, propozycja za porozumieniem stron i ja absolutnie nie robiłem żadnych przeszkód klubowi. Podaliśmy sobie ręce i jeżeli wtedy bym nie dostał takiej propozycji, to pewnie bym kontrakt wypełnił do końca czerwca i tyle.
W trakcie tego sezonu, kiedy to wchodziłeś z Zagłębia, ostatecznie zakończył się on spadkiem do drugiej ligi. Wtedy jeszcze potrafiliście w dwóch kolejkach z rzędu pokonać późniejszych beniaminków Ekstraklasy. Najpierw Lechię Gdańsk, później GKS Katowice. Także myślę, że mogę Ciebie spytać, dlaczego tak się stało, że Zagłębie po Twoim odejściu z ligi spadło? Czy kiedy Ty byłeś jeszcze w klubie, to były takie przesłanki, że ten zespół pożegna się z zapleczem Ekstraklasy i spadnie do drugiej ligi?
Nie, nie było. No, jeżeli są jeszcze kolejki do rozegrania, to jeszcze jest szansa. Oczywiście jakoś nie mieliśmy dobrej pozycji w tabeli i punktowo też to nie wyglądało za dobrze, ale tak naprawdę jak ja odchodziłem, jeszcze była cała runda do rozegrania, więc wszystko się mogło wydarzyć, więc
Ale nie było jakiejś złej atmosfery, nie było jakichś problemów z płacą czy czegoś w tym stylu, po prostu to był zbieg okoliczności, że Zagłębie spadło.
to jest, jakby spojrzeć na, nie wiem, 4-5 sezonów w tył, to Zagłębie Sosnowiec gdzieś cały czas walczyło o utrzymanie. Wiadomo, że będąc w tym klubie dało się to odczuć, że te Zagłębie Sosnowiec powinno ze spokojem grać takie, jakie są tam cele w Ekstraklasie, bo klub jest do tego na pewno przygotowany w różnych, że tak powiem, sferach, czy to sportowej, czy jeżeli chodzi o całokształt o klub. Więc to na pewno, ale ciężko powiedzieć, mówię, to była już, te sytuacje się powielały przez już 4 sezony, więc ten akurat sezon poprzedni Zagłębie no niestety spadło.
Mimo wszystko wydaje mi się, że Sosnowiec będzie tobie się kojarzył bardzo dobrze, po jeszcze w barwach Lecha przeciwko Zagłębiu strzeliłeś swoją pierwszą, no i jak na razie jedyną bramkę w Ekstraklasie. Jak tamten mecz wspominasz? To się skończyło 6-0 dla Lecha, też był chyba, jeżeli teraz się nie mylę, taki jedno z pierwszych spotkań, kiedy wchodziłeś już do tej pierwszej drużyny. Jak się wtedy czułeś jako już piłkarz pełnoprawny tak naprawdę tego pierwszego zespołu? No i jak ten mecz wspominasz?
To znaczy, no, wygraliśmy dosyć wysoko, bo 6-0. Tam też oprócz bramki pojawia się też była asysta, więc jeżeli chodzi o sam mecz w moim wykonaniu, to na pewno na plus i takie rzeczy się pamięta, tak? Pierwszą bramkę w Ekstraklasie to na pewno no, nie da się zapomnieć. No na pewno fajne odczucie.
Też przejdę płynnie do twojej przygody w Lechu, bo w sezonie 17-18 w Lechu debiutowałeś, a właściwie tak jak powiedziałem, bo to było już sezon później, kiedy Zagłębie grało w Ekstraklasie z wami, jechaliście do Sosnowca na to spotkanie, to był sezon 18-19, wtedy już byłeś tak powiedzmy pełnoprawnym członkiem pierwszej drużyny, mimo tego statystyki najlepsze nie były, a też często zdarzało ci się pojawiać z ławki, a nie wychodzić w pierwszym składzie. Czy miałeś też lekką zadrę do trenera? No bo tak jak pamiętam ciebie z gry w Lechu, to nie byłeś zawodnikiem, który powinien w każdym meczu siedzieć na ławce.
Trochę tych trenerów się wtedy zmieniało i gdy strzeliłem tą pierwszą bramkę, akurat wtedy trenerem był trener Nawałka. Nie miałem o co mieć pretensji, tak jak tutaj napomknąłeś, czy do trenera, czy trochę żalu, ale bo gdzieś trochę tych kontuzji się przewinęło i z tym, że tak powiem, rywalizowałem, czyli ze zdrowiem. Pojawiła się jedna kontuzja, z jednej się wyleczyłem, zjawiła się następna, więc ciężko mi było złapać jakikolwiek taki rytm. Akurat w tym okresie, w którym strzeliłem tą pierwszą bramkę, to już tak naprawdę chyba była końcówka rundy jesiennej i zostały tak naprawdę po Sosnowcu była chyba jeszcze Wisła Kraków na wyjeździe. I była już przerwa, więc złapałem trochę tego rytmu, bo wcześniej był mecz, też pamiętam, ze Śląskiem u siebie, no nie były dobre warunki do grania, ale już wtedy wszedłem po kontuzji, właśnie za trenera Nawałki i złapałem tam z 30 minut. Pojawił się później właśnie Sosnowiec i później pojawiła się znowu Wisła, gdzie znowu zagrałem większy wymiar czasu gry od początku, ale mówię, pojawiła się przerwa i to był taki, że tak powiem, wtedy nie było to dobre dla mnie, bo złapałem trochę pewności, zdrowotnie też było dobrze, więc to było tak, ta przerwa była na minus.
A tak mówiłeś o tych trenerach, mówiłeś, że szkoleniowców w Lechu było sporo. Którego najlepiej wspominasz z tamtego czasu twojej gry w Lechu? No bo było ich naprawdę kilku.
Znaczy każdy trener ma swój model pracy, każdy trener preferuje różne, nie wiem, rzeczy taktyczne czy treningi. Od każdego trenera coś wyciągnąłem i każdy trener coś mi dał. No, Jeżeli tutaj mówisz, którego najlepiej wspominam, to wiadomo, że będzie się wspominać trenera, który dał szansę grania, czyli gdzie zadebiutowałem, czyli tu mogę powiedzieć, że trener Nenad Bjelica, więc to był akurat taki czas, gdzie było bardzo głośno o mnie i na pewno czas debiutu to tak samo jak bramkę, to na pewno się pamięta.
Dokładnie tak, też jestem tego zdania. Od sezonu w ten mecz, kiedy strzelałeś pierwszego gola z Zagłębiem, był w sezonie 18-19, a sezon później grałeś już głównie w drugiej lidze, w rezerwach. Dlaczego tak było?
No ciężko powiedzieć, no to na pewno był taki czynnik, który mógł na to wpłynąć, to na pewno kontuzję. Mówisz o sezonie po debiucie.
Nie, no bo to jest 19-20 wtedy, kiedy była przerwa pandemiczna.
Mhm. To tak, no to było wtedy sporo tych meczy, to była druga liga w rezerwy wtedy. No to na pewno, ja chyba wtedy wróciłem po Gliwicach, po wypożyczeniu i tam miałem też sporo kontuzję miałem i zbytnio nie grałem, więc potrzebowałem grania, potrzebowałem rytmu i też może dlatego tyle tych meczów było w rezerwach, a nie w pierwszym zespole.
No właśnie, jeszcze tak dopełniając temat Lecha, bo zaraz przejdziemy sobie do tego wypożyczenia do Gliwic. Sezon później też były te europejskie puchary, było meczów sporo, Lech też grał, właśnie mówię, w Lidze Europy, w Ekstraklasie był Puchar Polski, a tak naprawdę zagrałeś w wyjściowym składzie w ogóle tylko jeden raz właśnie przeciwko Zniczowi Pruszków w pucharze. Wiedziałeś już wtedy, tak myślałeś, że to może być twój ostatni mecz w Lechu i liczyłeś, że dostaniesz chociaż jakieś te minuty w meczach pucharowych, no bo Lech miał wtedy problemy kadrowe, czy to na skrzydłach, czy to też ogólnie w ataku było tego troszkę. Byłeś 4 razy w kadrze meczowej, a nie dostałeś ani minuty. Czy właśnie wtedy już wiedziałeś w Pruszkowie, spodziewałeś się, że to może być takie twoje pożegnanie z Lechem trochę?
No nie. Jeżeli <laughs> spojrzeć teraz, to wiadomo, człowiek jest teraz mądrzejszy i teraz może sobie to analizować. Na pewno wtedy, wychodząc na murawę, nawet nie wiedziałem, że to był mój ostatni mecz, teraz mi to przypomniałeś, ale no nie spodziewałem się, że to był Puchar Polski, tak?
Tak.
To nie, na pewno się nie spodziewałem, bo wtedy chyba od tamtego meczu nawet jeszcze trochę jeszcze kontraktu miałem z Lechem, więc to na pewno nie brałem tego pod uwagę. No tak się potoczyło. To na pewno z punktu teraz widzenia, no to no na pewno nie wyobrażałem sobie, żeby tak jakoś na tamten czas no, przygoda z pierwszym zespołem się mogła zakończyć.
To może ja podpytam Cię troszkę teraz bardziej o ten pierwszy zespół, właśnie tam była ta Liga Europy, graliście w fazie grupowej. Czy uważasz, no ta grupa była ciężka, tak, ale czy uważasz, że wy jako zespół mogliście osiągnąć w niej troszkę więcej niż bodajże 3 punkty tylko ze Standardem Liège u siebie?
To znaczy, tak jak powiedziałeś, nie była ta kadra nasza za szeroka. Jeżeli chcesz grać w pucharach, chcesz grać w lidze, osiągać jakieś wyniki w lidze, a przy tym pokazać się w Europie, no to musisz mieć szeroką kadrę i to jest klucz w tym aspekcie. Można powiedzieć, że tam trochę było takich niespodzianek, sprawiliśmy w grupie i teraz z tego punktu można powiedzieć, że to był chyba możliwe, że maks, który osiągnęliśmy wtedy.
No ja nie wiem, czy tak <laughs> mogło być, ale my już pozwól, że przejdziemy dalej. Wspomniałeś o tym, że byłeś w Piaście Gliwice na wypożyczeniu. Czy wówczas nie było opcji wybrania innego klubu? Bo co by nie mówić, no mówi, że miałeś tam kontuzję, ale tylko 73 minuty w 3 meczach, no nie wygląda jakoś imponująco.
Miałem oferty. Taką główną ofertą była wtedy oferta z Rakowa Częstochowa. I to były takie dwie oferty, które rozważałem. Wybrałem Piasta, bo akurat wtedy Piast był po mistrzostwie i wiadomo, młody chłopak patrzy inaczej wtedy. Widzi sukces, widzi gdzieś taką inną perspektywę tego, a nie spojrzy, że tak powiem, głębiej, co jest tak naprawdę lepsze. Teraz mógłbym powiedzieć, że lepszy mógł być wybór Rakowa, tak? Na tamten moment, w tamtym momencie myślałem, że to będzie Piast tym lepszym wyborem, ale też nie grałem, bo miałem kontuzję. Pojechaliśmy na obóz pierwszy zimowy i po tym obozie złapałem już od razu, przyplątał mi się z powrotem uraz Achillesa i się z tym męczyłem przez tak naprawdę całą rundę i wróciłem z powrotem do Lecha.
Właśnie teraz chciałem do tych czasów Lecha jeszcze wrócić, bo tak naprawdę znalazłeś się w pierwszym zespole nie przez przypadek i jak często też zdarzało się pewnie, że słyszałeś w młodości za czasów Akademii, że jesteś jednym z lepszych skrzydłowych. Prawdopodobnie tak było, nie wiem, czy tak słyszałeś, ale też spotkałem się z taką opinią, że prawdopodobnie nawet miałeś według władz i według działaczy i też trenerów, którzy pracują w Akademii Lecha Poznań, miałeś większy potencjał od Michała Skórasia. Jak często słyszałeś, że takie słowa i ogólnie czy tak rzeczywiście było, że takie po prostu słowa ktoś ci mówił, że rzeczywiście masz większy potencjał od Skórasia?
Wtedy nawet mnie nie porównywano do Skórasia, tylko akurat porównywali mnie do Jóźwiaka, Kamila Jóźwiaka. Więc takie były porównania ze mną, że tak powiem. No, porównywali mnie po prostu do Kamila Jóźwiaka. I chyba mogę powiedzieć, tu się z tą zgodzę, że tak byłem odbierany przez zarząd, przez trenerów z akademii, jako ten taki jeden z większych talentów i tak się wtedy czułem. I tu mogę się z tym zgodzić, że tak, ten talent.
Często słyszałeś po prostu takie słowa, tak?
Przez co słyszałem?
Często, często.
To wiesz co, jak jesteś w akademii i grasz mecze co tydzień, dajesz jakąś cegiełkę i masz jakieś awanse, czy nie wiem, jesteś w juniorach młodszych, za chwilę grasz w juniorach starszych, albo jeszcze wyżej szczebelek, albo idziesz na trening do pierwszego zespołu, no to sam już to czujesz, sam wiesz, że masz potencjał, że masz talent, a jeszcze w tamtych czasach, gdzie te przejście do pierwszego zespołu, czy też w tej hierarchii w akademii nie było tak łatwe, jak teraz jest. Naprawdę musiałeś się wyróżniać, żeby zasłużyć sobie na jakieś kolejne awanse. Więc na pewno tak, wtedy czułem to i mówię, teraz z perspektywy tego miejsca, gdzie jestem, no to też mogę tak powiedzieć, że cały czas to czuję.
Mówiłeś też sporo o urazach, że tych urazów było sporo, że zdarzały się jedne, potem się one odnawiały i no po prostu występowały one czasami nawet zbyt często. Jak dużo one z twojej kariery zabrały i czy to jest taki główny powód tego, że my siedzimy teraz tutaj w Swarzędzu, a przykładowo ja nie mogę ciebie oglądać, powiedzmy, no nie wiem, na boiskach Ligi Mistrzów na przykład, no bo tak jak powiedziałem przed chwilą o Michale Skórasiu, on już w Lidze Mistrzów debiut zaliczył. Dlaczego ja nie mogę na przykład ciebie tam oglądać? Czy to był główny powód?
No, można powiedzieć, że tak. Tak, to był jeden z takich głównych powodów, bo mówię, tak jakbyś spojrzał przez nawet cały czas obowiązywania kontraktu z Lechem, to sporo było tych urazów u mnie i to mi zabierało granie. Więc to był główny aspekt, który mi nie pozwalał grać, bo jeżeli masz kontuzję, wyleczysz się z tej kontuzji, to potrzebujesz złapać rytmu, potrzebujesz grania. Jeżeli po pewnym czasie łapiesz kolejną kontuzję albo wracasz do tej samej, to nie daje ci to spokoju, to nie daje ci to jakiejkolwiek pewności i chcesz grać, a nie możesz grać. I to jest najgorsze, bo mówię, najważniejsze jest w piłce, w jakimkolwiek sporcie, no, że tak powiem, ciągłość wykonywania swojego zawodu. I to daje ci pewność, to daje ci szansę do rozwijania się.
Też się z tym zgadzam. Jeszcze tak na temat Lecha może na początku tak szybko Ciebie spytam, czy Ty w ogóle oglądasz teraz Lecha, czy Ty jesteś na bieżąco mniej więcej z tym, jak Lech wygląda teraz?
Tak, oglądam, teraz tak.
To myślę, że będziesz miał idealnie możliwość do porównania zawodników, za jednego zawodnika, o którego Cię spytam, i drugiego, z którym grałeś, no bo widzimy teraz, jak prezentuje się w Lechu Antoni Kozubal i też nie bez powodu myślę, że on jest nazywany przez społeczność poznańską, przez kibiców, przez trenerów, ogólnie też małym Pedro Tibą, z którym grałeś w Lechu swego czasu. Jakbyś miał porównać tych dwóch zawodników, to który ma więcej zalet do grania w środku pola, czy Kozubal może dać więcej Lechowi niż Tiba i czy ogólnie ta ksywa, ten pseudonim Mały Tiba, to jest trafne określenie, czy takie może niezbyt, że to zawodnicy o innej charakterystyce?
To znaczy, ciężko powiedzieć, czy może dać więcej niż, nie wiem, jako klubowi akurat teraz Kozubal. Tak naprawdę można przyrównywać ich charakterystykom, bo tak jak mówisz, i z tym, i z tym grałem. Akurat wtedy Kozi wchodził do pierwszego zespołu. Wtedy już był widoczny ten potencjał, tylko akurat gdzieś fizycznie nie był gotowy na granie. Czy może dać więcej niż Tiba? To na pewno, no bo jest młody, jest zawodnik z akademii i zawsze jest klub, że tak powiem, ta filozofia się nie zmienia, no bo klub chce wypromować swojego zawodnika z akademii i to będzie taka na pewno perspektywa i to teraz można, jeżeli się ogląda mecze, no to na pewno ta wartość jego wzrasta, no bo teraz gra na pewno bardzo dobrze i można powiedzieć, że oglądając go, no to jest gotowy na ekstraklasę.
A twoim zdaniem byłby gotowy teraz na reprezentację Polski? Bo też o tym się mówiło, że te powołania czasami są troszkę takie, powiedzmy, że może nie, że dziwne, ale takie nieoczekiwane, nieoczywiste. Czy Kozi też powinien dostać według ciebie to, powiedzmy, powołanie?
Znaczy powiem Ci, ja tak nie lubię się, że tak powiem, wypowiadać na temat, co kto powinien. Zawsze byłem, że tak powiem, skupiony na sobie i patrzyłem na siebie i nawet mówię, wracając do tematu jakichś porównań, to wiadomo, jeżeli słyszy się o sobie, że coś, że tak powiem, jesteś lepszy od kogoś w czymś, no to na pewno ci to buduje, ale mówię, ciężko mi ocenić perspektywę innego zawodnika, bo ja tego nie lubię. Zawsze starałem się patrzeć na siebie i okej, obserwuję, no bo funkcjonuje się w klubie, funkcjonuje się na boisku razem, no to widzisz mniej więcej, kto ma potencjał, kto nie. Ale no to mogę powiedzieć, że akurat Kozubal ma potencjał Ale czy na reprezentację, no to już nie mnie to oceniać, bo akurat nie byłem w reprezentacji seniorskiej.
No dobrze, no to w takim razie temat już zmienię, wrócę do tematu Unii, w której grasz obecnie jeszcze na moment, bo niedawno mieliście okazję wygrać okręgowy Puchar Polski, po tym właśnie po meczu z Wiktorią Września. Teraz mieliście okazję grać już w tym ogólnopolskim przeciwko MKS-owi Kluczbork. Czy przeciwnicy byli na tyle mocni, żeby od razu was pokonać na tym etapie rozgrywek? W końcu jesteście na poziomie ligi równoległej, no bo oni też są w trzeciej lidze, tylko w innej grupie. Czy to był rywal za mocny na to, aby przejść dalej?
Nie był za mocny. Tak jak wspomniałeś, to była ta sama klasa rozgrywkowa, tylko inna grupa. Na pewno już po losowaniu, widząc na kogo trafiliśmy, no to nie oszukujmy się, chcieliśmy, będąc już w tym głównym Pucharze Polski, to wiadomo, że chce się grać z jak najlepszymi. I no mówię, ten akurat mecz był taki 50-50, tak? Oni mogli awansować i my mogliśmy awansować. No i tak naprawdę wynik to pokazał, bo bramkę straciliśmy w końcówce w doliczonym czasie gry, więc a na pewno z boiska nie było tak, że jakoś oni byli lepsi czy przeważali. No jak spojrzałeś na papier, to mówię, to trzecia liga, tylko mówię inna grupa, każdy mógł awansować. Nie było czegoś takiego, że ktoś miał przed meczem większe szanse albo mniejsze, bo to na pewno nikt nie był z nas faworytem.
A jak bardzo w szatni przeżywano to, że akurat jak już dostaliście zespół, jak już byliście w tym Pucharze Polski, dostaliście zespół z tego samego poziomu rozgrywkowego, a nie przykładowo z pierwszej ligi czy z ekstraklasy?
No, ja osobiście byłem nastawiony na to, że chciałem grać z jak najlepszym zespołem, czyli z Ekstraklasy albo z pierwszej ligi. Bo mówię, to nawet dla klubu jest takim marketingowo fajnie, więc na to liczyliśmy. No, dostaliśmy akurat z trzeciej ligi zespół, nie awansowaliśmy, no i tutaj szkoda.
Szkoda też, więc na samo zakończenie przejdziemy. Takie dwa pytania właściwie przygotowałem dla ciebie i chciałem, żebyś odpowiedział tylko tak lub nie, ale w sumie myślę, że aż tak długo jeszcze nie rozmawiamy, to poniekąd będę mógł cię spytać jeszcze o uzasadnienie. Więc pierwsze, czy Unia Swarzędz awansuje do drugiej ligi w tym sezonie, tak czy nie?
To już bawimy się w takiego pomidora, nie?
Trochę tak.
<laughs>
I z tego co pamiętam, ty nie miałeś chyba jakby możliwości bycia w tym oryginalnym pomidorze, więc tak możemy, że takie dwa.
Nie, nie miałem. Nie odpowiem Ci tak albo nie.
Odpowiem bardziej szerzej. Przychodząc, nawet wrócę do pierwszego pytania, które mi zadałeś. Chyba to było pierwsze pytanie. Chodzi o to, że przychodząc tutaj do Unii Swarzędz, oczywiście brałem swój cel indywidualny, jaki sobie obrałem jako taką perspektywę grania, ale też oczywiście przyjście tutaj skłoniło mnie, że tak powiem, chęć stworzenia tutaj jakiegoś dobrego i fajnego projektu. W sensie mówiło się o tym głośno, o awansie i to też mnie, że tak powiem, skłoniło na to, żeby tu przyjść. Podpisując kontrakt z Unią na półtora roku, to wiadomo, jeżeli o takim celu się słyszało, no to ten cel, że tak powiem, w tym sezonie tkwi w nas i chcemy awansować. To jest, że tak powiem, deklaracja ogólna, bo piłka nożna jest sportem zespołowym i nie da się odpowiedzieć na to, nie mogę indywidualnie odpowiedzieć na to tobie, że awansujemy albo nie awansujemy, bo na to się składa dużo różnych czynników. Na pewno mogę ci powiedzieć, że ja osobiście chcę awansować i każdy tutaj, kto jest w klubie, też chce awansować. I taki mamy cel i mówimy o tym otwarcie, więc tak mogę ci odpowiedzieć.
Dobrze, to jeszcze mówiłeś, że Lecha też obserwujesz regularnie, więc to już myślę, że jako powiedzmy kibic, mam nadzieję, że, znaczy mam nadzieję, mam wrażenie, że takim też można Ciebie nazywać. Czy Lech w tym sezonie będzie mistrzem Polski?
Tak.
Dobrze, to właściwie można powiedzieć, że wszystkie pytania już Tobie zadałem, więc można powiedzieć, że będziemy kończyć. Moim gościem był Tymoteusz Klupś, obecnie piłkarz Unii Swarzędz. Dziękuję Ci, Tymek.
Dziękuję.